Ludzie mają tak, że na pewnym etapie chcą zmienić swoje życie. Często nie wiedzą jak, a czasami też jest tak, że próbują, ale pewien sukces trwa tydzień, dwa, miesiąc, ale nie jest to skuteczna i długotrwała zmiana. Co zrobić, żeby te nawyki, te zmiany wprowadzić w tak intensywny sposób, aby naprawdę zmieniły nasze życie? O tym pisze właśnie Stephen R. Covey w książce 7 nawyków skutecznego działania. Postarałem się tutaj z tej książki taką esencję Wam krótko i treściwie przedstawić. Sami sprawdźcie, jakie nawyki, o których teraz będę mówił, zmienią Wasze życie. Pierwsza lekcja. Bądź proaktywny i przejmij kontrolę nad swoim życiem. Co mam na myśli? Bardzo wiele osób ma takie przeświadczenie albo często mówi o tym, że no to się stało dlatego, że ktoś mi nie pozwolił, albo taka była sytuacja, że w mojej ocenie ja nic nie mogę zrobić. To myślenie sprawia, że ta władczość nad twoim życiem jest gdzieś indziej. Jest gdzieś z boku. Ktoś inny ją ma, może świat, może szef, ale nie ty. Zmień to myślenie. Zawsze pomyśl, co ty możesz zrobić, co ty możesz zmienić, żeby przejąć kontrolę nad własnym życiem. Małe ćwiczenie przez 30 dni. Kiedy usłyszysz, że zrzucasz na coś winę zewnętrznego, pomyśl, co ty możesz zrobić w tej sytuacji. Konkretnie ty i zobacz, czy po tych 30 dniach nie czujesz, że odzyskałeś być może kontrolę nad własnym życiem. Lekcja druga. Zaczynaj mając na uwadze koniec. Jak ważna jest wizualizacja. Myśląc o tym, jakie będziesz potem musiał kroki wykonać, będzie ci o wiele prościej. Co więcej, myśląc o tym, kim będziesz na końcu swojego celu, co osiągniesz, pozwoli ci to zmotywować się w tych cięższych momentach, kiedy nie idzie. Dla przykładu, jeżeli ja mam w głowie, że chciałbym, żeby ten kanał za 2 lata, kiedy będę przed 30, miał na przykład, dajmy na to 10 tysięcy obserwujących, o wiele łatwiej mi jest się motywować, kiedy jednak trzeba wziąć się w garść, nagrać odcinki, jeszcze nie liczyć na żadne spektakularne sukcesy i wyświetlenia, ale ta wizja tego w głowie, że za 2 lata być może będę już w tym miejscu, o którym marzę, w którym bardzo chcę być, jeśli chodzi o przestrzeń YouTube'a, motywuje mnie, żeby cały czas działać i się nie poddawać. Także wizualizujcie sobie drogę od początku do końca, bo koniec Was będzie motywował, a kolejne kroki, które będziecie mieli najpierw w głowie, sprawią, że wszystko się usystematyzuje i po prostu będzie Wam łatwiej. Rzecz trzecia, ustal priorytety. Mamy 4 rodzaje zadań. Pierwsze to są ważne i pilne. Drugie są ważne i niepilne. Trzecie są nieważne i pilne. I czwarte są nieważne i niepilne.
Pamiętaj o tym, że najważniejsze z tych czterech to te pierwsze dwa, czyli ważne i pilne oraz ważne i niepilne. Jeżeli dzieją się różne rzeczy w Twoim życiu i nie wiesz, za co się wziąć, pamiętaj, że te dwie rzeczy powinny być wykonane na samym początku. Dzięki temu na pewno łatwiej Ci będzie osiągnąć to, czego pragniesz albo do czego dążysz, jeżeli nagle Ci się wszystko wali i nie wiesz, gdzie włożyć swoje ręce. Czwarta lekcja. Stosuj strategię wygrana-wygrana. Zawsze postaw się w sytuacji drugiej osoby. Bo często chcemy, każdy chce swój kawałek tortu wziąć, coś dla siebie, wiecie, wziąć, a o wiele lepiej jest pomyśleć, czy ja jestem w stanie osiągnąć to, co chcę, jednocześnie, żeby ta druga osoba też coś osiągnęła. Ta empatia trochę biznesowa sprawia, że o wiele łatwiej będzie nam się komunikować z drugim człowiekiem, czy to jest ktoś bliski, czy partner biznesowy, a po drugie, o wiele łatwiej będzie nam zdobyć to, czego pragniemy, bo ta druga osoba o wiele chętniej będzie chciała nam to dać, przekazać, czy po prostu z nami współpracować. Punkt piąty. Staraj się najpierw zrozumieć, a dopiero potem być zrozumianym. W dobie obecnych social media, częstotliwości wymiany informacji oraz przyswajania, ludzie bardzo cenią sobie to, żeby ktoś ich wysłuchał, że ty po drugiej stronie będąc, żebyś ty był w stanie rzeczywiście usłyszeć, jakie są ich potrzeby, co oni mówią. I to jest naturalne, że chcemy my coś przekazać, chcemy my coś powiedzieć, więc czasami nie skupiamy się już na tej drugiej osobie, bo ona coś mówi, a my już wiemy, co chcemy powiedzieć. Postaraj się podczas momentu, kiedy mówi ta druga osoba, w pełni wejść w rolę słuchacza. Po prostu zobacz, jak mówi, co mówi, czy się tym przejmuje, czy to jest ważne. Zobaczysz, co ta druga osoba po jakimś czasie będzie myślała o tobie. Jak ktoś zapyta wtedy, jakim jesteś człowiekiem, ta osoba powie otwartym, sympatycznym, słuchającym i uwierz, że długoterminowo jest to ogromna, ogromna wartość. Punkt szósty. Stosuj zasadę synergii. Na czym to polega? Nigdy nie osiągniesz nic w pojedynkę, tyle co możesz osiągnąć w zespole. Dla przykładu, ten kanał nie powstaje tylko poprzez moje dłonie, mój głos. Jest jeszcze Szymon, który pomaga mi to nagrywać, który to montuje i wiem, że bez tego ten kanał by nie powstał. Tak samo w projekcie Chcę Zostać, gdyby nie dziesiątki innych osób, które zajmują się produkcją szkoleń, nigdy by ten projekt nie powstał. Czasami mamy takie myśli, nie, ja to muszę najlepiej zrobić, nikt tego nie zrobi lepiej niż ja. To jest bardzo błędne myślenie i jak najszybciej powinniśmy z tego wyjść, bo jeżeli robimy coś sami, to 2 plus 2 będzie 4, a jak robimy coś z kimś, to często to 2 plus 2 to będzie 22. Punkt siódmy. Naostrz piłę. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że to też widzę po sobie. Często mi szkoda czasu na odpoczynek. Mam wolną sobotę, to myślę sobie, kurde, to powinienem coś obejrzeć się, wiecie, jakieś szkolenie online, edukować się, coś mądrego przeczytać. A teraz w tę majówkę miałem takie poczucie, kurczę, za dużo jest tego, za dużo się teraz dzieje dookoła mnie. Chciałbym przez te 2 dni kompletnie nic nie robić. Kompletnie nic. Leżeć, byczyć się. Okazało się, że to było ultra ważne.
Bo to było takim swoistym paliwem do tego, żebym w tym tygodniu mógł między innymi nagrywać ten odcinek i wykonywać jeszcze tysiące innych rzeczy. Także uznajcie, że elementem waszej pracy czy waszego dążenia do czegokolwiek musi być odpoczynek, a nawet na, nazwijmy to po imieniu, nic nie robienie. Reasumując, słuchajcie, te 7 lekcji od Stevena, uważam, że naprawdę przynajmniej jedną z tych 7 warto być może zaimplementować w swoim życiu i zobaczyć, co ta lekcja potrafiła rzeczywiście w waszym życiu zmienić, bo jeżeli chcemy coś zmienić w sobie, czyli zrobić najcięższą zmianę na całym świecie, to musi być to zmiana naszych standardowych zachowań oraz czasami nawet i zbioru zasad, którymi się kierujemy. I tylko wtedy, jeżeli coś gruntownie odmienimy, coś w naszym życiu może się zmienić. A o tym jest ten odcinek, czyli o chęci zmiany w swoim życiu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku przed 30. Do zobaczenia.